Minister Jan Krzysztof Ardanowski w porozumieniu z głównym inspektorem sanitarnym Jarosławem Pinkasem w Zespole Szkół w Działyniu w gminie Zbójno w województwie kujawsko-pomorskim zainaugurował ogólnopolską kampanię poświęconą rolnictwu ekologicznemu. Skąd się biorą produkty ekologiczne? Akcja skierowana jest głównie do dzieci w wieku przedszkolnym, a jej celem jest edukacja najmłodszych z zakresu znaczenia żywności ekologicznej, umiejętności jej rozpoznawania na sklepowej półce oraz znaczenia produktów rolnictwa ekologicznego dla każdego człowieka. Zapraszamy do obejrzenia lekcji pokazowej przygotowanej i przeprowadzonej przez panie nauczycielki Zespołu Szkół w Działyniu.
Witamy serdecznie wszystkich gości. Witamy serdecznie Was, drogie dzieci. Ja jestem pani Agnieszka, tuż obok mnie pani Dorotka. Zaprosimy teraz dzieci z oddziału przedszkolnego w Działyniu do nas na środek. Zapraszamy, zajmijcie swoje miejsca przy stolikach. Będziecie dzisiaj naszymi małymi pomocnikami. My dzisiaj z panią Dorotką, jadąc rano do pracy, do przedszkola, wstąpiłyśmy do sklepu na małe zakupy. Bardzo lubimy z panią Dorotą robić zakupy. Czy pomożecie nam rozpakować te wielkie torby? Tak? To uwaga, na każdym stoliku będzie jedna torba. Waszym zadaniem jest rozpakowanie wszystkich produktów z torby. Proszę, zabieramy się do pracy. Przyjrzyjcie się uważnie wszystkim produktom. Można dotykać, proszę bardzo, przyjrzyjcie się dokładnie. Zobaczcie, co takiego ukrywało się w torbach. Zaraz sobie porozmawiamy na ten temat, tak? Uwaga, uwaga, zaczniemy od pierwszego stoliczka. Dziewczyny, to same dziewczyny. Opowiecie nam, co takiego ciekawego tutaj znalazłyście w tych torbach.
Jabłuszko. Chleb. Gruszki. Paprykę.
Bardzo ładnie. Teraz drugi stolik, stolik chłopców samych.
Mąka. Papryka. Gruszka. Truskawka. Kukurydza. Śliwki. Ogórek. Jogurt. Papryka. Jabłuszko. Kalafior. Ogórek.
Bardzo ładnie, moi drodzy. Przyjrzyjcie się jeszcze raz dokładnie tym produktom. Może jeszcze coś zauważycie ciekawego. Panie wam podpowiedzą. Co takiego jest? Przyjrzyjcie się dokładnie.
Jaki znaczek? To głośno do mikrofonu.
Znaczek ekologiczny.
Znaczek ekologiczny. Co według Was oznacza ten znaczek? Że te produkty jakie są? Zdrowe. Bardzo ładnie, moi drodzy. E, Za moment zobaczymy e, na, na telebimie znaczek rolnictwa ekologicznego. Przyjrzyjcie się uważnie, jak ten znaczek wygląda. Przyjrzyjcie się uważnie i zapamiętajcie ten znaczek, tak? Za momencik panie zaproszą was do obejrzenia filmu, tylko nasza prośba jest taka, aby dzieci uważnie oglądały, uważnie słuchały, bo po obejrzeniu filmu czekają na was zadania. Jesteście gotowi? To zapraszamy na film.
Smaczny, zdrowy, naturalny. Z tego wniosek jest logiczny, że wybieram produkt ekologiczny. Proszę pani, a co to znaczy ekologiczny?
No właśnie, co to znaczy ekologiczny?
Chcecie wiedzieć? Tak.
Tak!
Ekologiczny znaczy po prostu to, że zawiera tylko naturalne składniki. Nie ma żadnych polepszaczy ani sztucznych dodatków. Zresztą mam lepszy pomysł, jak wam to wytłumaczyć. Na początek, gdy zobaczycie taki znaczek na jakimś produkcie, możecie być pewni, że jest ekologiczny. Takie produkty są też specjalnie kontrolowane. A teraz posłuchajcie. Kiedy zwierzęta żyją w zgodzie z naturą, jedzą naturalne pożywienie i przebywają na świeżym powietrzu, to mówimy, że są ekologiczne. I ty też bądź jak Krzyś i Helenka. Gdy następnym razem będziesz w sklepie, poszukaj produktów ekologicznych. Pamiętaj, że są one specjalnie oznakowane. Na ich etykiecie znajdziesz. Odżywiaj się zdrowo, czyli z głową.
Drogie dzieci, podobał się wam film? A powiedzcie mi, czego ważnego się dowiedzieliśmy? Kto chętnie odpowie? Musimy jeść jakie produkty?
Ekologiczne jedzenie.
A kto mi powie, jaki ważny znaczek przejawiał się na tych produktach podczas filmu?
Taki z gwiazdką.
Co to jest za znaczek? Kto pamięta?
Znaczek eko.
Zobaczymy jeszcze raz, jak wygląda znaczek rolnictwa ekologicznego.
To jest zielony prostokąt, na którym są co? Gwiazdki, białe gwiazdki. I pamiętajcie, dzieci, pożywienie dla ludzi jest produkowane albo z roślin, albo ze zwierząt. I ważne jest, żeby te rośliny i zwierzęta były zdrowe, bo wtedy i my będziemy zdrowi. Taki znaczek mają te produkty z roślin i zwierząt, które karmi się dla nich naturalnym, najzdrowszym dla nich pokarmem. Naturalnym, czyli takim, których nie ma żadnych sztucznych dodatków ani żadnych ulepszaczy. Teraz każda grupa wylosuje jeden pasek. Pani Agnieszka do was podejdzie, będziecie mieć zadanie kolejne do wykonania. Przyjrzyjcie się teraz uważnie, co macie na tych paskach. Wszystkie dzieci na, sto, do stolika, na stolikach się skupcie do siebie i popatrzcie, co macie na swoich paskach. I teraz będziecie, będę podchodzić do was i będziecie opowiadać. Zacznijmy od pierwszego tu zespołu. Proszę dziewczynki, co jest na waszym pasku?
Chleb. Płatki. Makaron. Chleb.
Czyli a wiecie, jakim można jednym słowem nazwać?
Produkty zbożowe.
Teraz druga grupa powie nam, co macie na swoim pasku.
Winogrona. Papryka. Dynia. Owoce.
Tu mamy warzywa i owoce. Proszę tu teraz, na kolejny stolik.
Ser. Kefir. Biały ser. Jogurt.
Z czego te wszystkie produkty powstały? Z mleka. Czyli tu mamy nabiał na tym pasku. I ostatni stolik nam został.
Ryba. Olej. Mięso. Orzech. Mięso. Jajka.
Dobrze. Teraz popatrzcie, czy te produkty, które macie na paskach, macie też na swoich stolikach? Znajdziecie na swoich stolikach te produkty, które macie na paskach?
A kto mi powie, dlaczego ważne jest jedzenie tych wszystkich produktów, które macie na stolikach? Kto powie? Nie. Dlaczego ważne jest jedzenie tych wszystkich produktów dla nas?
Żeby być zdrowy.
Bardzo dobrze. Za chwilę podejdziecie do pani Agnieszki, bo na tablicy mamy narysowany trójkąt. Wasze zadanie teraz będzie polegało, ja będę wybierała dzieci ze stolika, które mają podejść do pani Agnieszki, żeby te wasze paski, które dostaliście, przyczepić na tym trójkącie, żeby tam powstał zamiast białego kolorowy trójkąt. Proszę, Zosia. Spójrzcie teraz wszyscy na nasz kolorowy trójkąt. Kto mi powie, jakich produktów musimy jeść jak najwięcej?
Warzyw i owoców.
Bardzo dobrze, Zosiu. Najwięcej musimy jeść warzyw i owoców. Na naszym talerzu powinny znajdować się produkty z wszystkich pasków, tylko że najwięcej musimy jeść warzyw i owoców. Bardzo ładnie poradziliście sobie z tym zadaniem, a teraz posłuchajcie zagadki, która dotyczy jednego z warzyw. Co to jest? Jest pomarańczowa i wiele witamin w sobie chowa.
Pomarańcza.
Warzywo mówiłam.
Marchewka.
Bardzo dobrze, marchewka. Bardzo ładnie, Wiktoria. O czym dzieci musimy pamiętać przed każdym posiłkiem?
Żeby myć ręce.
To teraz zobaczymy na telebimie, w jaki sposób dokładnie myjemy rączki. Musimy najpierw zwilżyć rączki, prawda? Próbujemy myć rączki. Moczymy, bierzemy mydełko i z wierzchu, i między paluszkami, i kciuki, wszystkie paluszki muszą być wymyte. Później spłukujemy i na końcu osuszamy. Bardzo dobrze, to teraz zapraszam Was jeszcze do jednej zabawy, do zabawy ruchowej. Proszę wstańcie na chwilę od swoich stolików. Znajdźcie sobie tak, żebyście mieli troszkę wolnego miejsca. I teraz już teraz proszę ruchem naśladować, jakie sporty lubicie uprawiać latem lub zimą. Pokazujemy, co lubicie, jakie zabawy latem albo zimą, jakie sporty lubicie uprawiać. Śmiało.
Bardzo dobrze. Dziękuję bardzo. Siadajcie na swoje miejsca. Zobaczcie jeszcze raz na telebim. Teraz mamy wyświetlony trójkąt na telebimie. Popatrzcie na niego. Czy coś zauważacie na nim?
Zdrowe warzywa.
Kto coś innego jeszcze zauważył na tym trójkącie?
Są też niezdrowe tam u góry.
<laughs> A no tam u góry są skreślone, że te, których nie mamy jeść. Bardzo dobrze, Patryk. Ale co jeszcze zobaczcie? Czy wszystkie paski są zajęte? Nie. Jak myślicie, czego brakuje?
Sportu.
Brawo, Dawid. Brakuje ruchu, sportu, bo dla naszego zdrowia, oprócz zdrowego pożywienia, bardzo ważny jest ruch. I teraz, proszę, zobaczymy na telebimie już. Mamy, teraz już mamy piramidę zdrowego stylu życia, bo zdrowy styl życia polega na zdrowym odżywianiu i uprawianiu sportu. Jak najwięcej musimy ćwiczyć, ruszać się, spacerować, przebywać na świeżym powietrzu, żebyśmy byli zdrowi. Kto powtórzy, jak teraz nazywa się ten nasz trójkąt już taki wypełniony? Co to teraz jest?
Piramida stylu zdrowego żywienia.
No prawie dobrze, Zosiu, brawo za odwagę. Kto jeszcze chce powie, powtórzyć?
Piramida zdrowego życia.
No też tak może być. To jest piramida zdrowego stylu życia. Powtórzcie wszyscy. To jeszcze raz przypomnijcie, co należy robić, żeby prowadzić zdrowy styl życia? Co należy robić, żeby prowadzić zdrowy styl życia?
Uprawiać dużo sportu.
Bardzo dobrze. Co jeszcze musimy?
Jeść zdrowe rzeczy.
Bardzo dobrze. Jeść zdrowe rzeczy i uprawiać dużo sportu. Bardzo ładnie poradziliście sobie z tymi zadaniami. Dziękuję.
Brawa dla Was, drogie dzieci.
Panie, panie są z was bardzo dumne. Może na koniec tak krótko podsumujemy sobie, jakich informacji dzisiaj dzieci, jakie informacje dzisiaj dzieci panie wam dostarczyła. Uwaga, na Telebimie powtarzamy. Piramida zdrowego stylu życia. I poznaliśmy jeszcze znaczek. Znaczek rolnictwa ekologicznego. Spójrzmy jeszcze raz. Utrwalamy sobie go w główkach. A jak jesteśmy już tacy ekologiczni, to może zmienimy sobie nasze imiona na ekoimiona. Co wy na to? To ja mam na imię Eko Agnieszka. A ty?
Eko Kuba. Eko Paulina. Eko Wiktoria. Eko Oliw. Eko Michał. Eko Marcel. Eko Nikola. Eko Zosia. Eko Laura. Eko Filip. Eko Dawid. Eko Krystian. Eko Dawid.
Bardzo ładnie, moi drodzy. Panie za momencik wręczą wam obrazki z piramidą zdrowego stylu życia. Każdy z was będzie miał takie zadanie do domu, aby wziąć obrazek do domu, pokolorować i zachęcicie swoich najbliższych do zdrowego stylu życia. Spójrzcie, pani Dorotka prezentuje obrazek. Taki obrazek właśnie z piramidą zdrowego stylu życia. Świetnie. I ostatnie zadanie już na zakończenie. Wspólnie odczytamy hasło. Pomożecie nam? Uwaga, uwaga. Z tego wniosek jest logiczny, że wybieram produkt
Produkt.
Ekologiczny.
ekologiczny. Brawo, brawa dla was.